Cześć wszystkim!
Butelka.
Z tej strony Maciek z eurowizja kropka org. Ze mną są Kasia i Sebastian. I
Salut!
rozpoczynamy tak na dobrą sprawę nowy sezon selekcyjny, a nie ma sezonu selekcyjnego bez dyskusji o preselekcjach. W sobotę poznamy reprezentanta lub reprezentantkę Francji i warto porozmawiać, podyskutować na ten temat. Francja wraca do preselekcji po roku przerwy. Słuchajcie, jakie jest wasze zdanie na ten temat? Czy to dobrze, że Francja wraca do preselekcji, czy nie? Sebastian.
Ja w ogóle jestem pod wrażeniem, że oni cały czas kombinują i starają się coś tam zmieniać, żeby, żeby ten wynik był coraz lepszy, nie tak jak, jak niektórzy nadawcy, <laughs> można się domyślić, o których mówimy, którzy sobie troszkę olewają temat. Tak Francja cały czas co roku próbuje i, i, i zmienia, troszkę, y, y, troszkę kombinuje, żeby coś urozmaicić, coś, coś zmienić w systemie głosowania. Y, I myślę, że w końcu to się opłaci.
Kasia?
Mi się wydaje, że Francja przede wszystkim próbuje zainteresować swoją publikę bardzo Eurowizją. Bardzo aktywna na Twitterze jest pani Head of Delegation, która była odpowiedzialna również za juniora. To pani, którą może znamy z konferencji prasowej, pani Aleksandra Rede-Amiel. I wydaje mi się, że te preselekcje właśnie mają tak wdrożyć taki eurowizyjny spirit trochę. Oni trochę nie mają pomysłu, jak to wygrać, a wydaje mi się, że zaczyna im zależeć. Zaczyna im zależeć, żeby zrobić z tej Eurowizji coś więcej w telewizji do tej pory. No i po tych juniorowych sukcesach wydaje mi się, że, że teraz po prostu chcą to ciągnąć.
Co ciekawe, Francja raczej nie ma takiej długiej historii preselekcyjnej. Oni raz mają, raz wracają. Jak sprawdzałem i jeśli dobrze policzyłem, to na ich sześćdziesiąt dwa starty tylko dwadzieścia siedem razy organizowali selekcję. I tak na dobrą sprawę od, od roku dziewięćdziesiątego ty, w tym roku jest dziewiąty raz, kiedy wybierają swojego reprezentanta za, za pośrednictwem wyboru otwartego. Czyli nie mają takiej dużej, długiej historii i za każdym razem te selekcje są trochę inne, trochę różnią się od siebie, próbują podejść do, tych, do tego wyboru w zupełnie różny sposób, bez jakiegoś takiego systematycznego podejścia. W grudniu poznaliśmy stawkę selekcyjną i czy uważacie, że to, co zaprezentowała francuska telewizja, w jakiś sposób jest zgodne z tym, co było w wcześniejszych selekcjach, czy może jest, było to, jest to zupełnie inne podejście do wyboru piosenek, które mogą ewentualnie reprezentować Francję? Kasia.
No, mi ten format zdecydowanie przypomina poprzednie preselekcje francuskie, czyli Destination Eurovision, ale też to, co mi się wydaje takie bardzo znaczące, że to są głównie znowu soliści, ewentualnie duety. E, tutaj nie ma mowy gdzieś tam o jakichś um, innowacjach zespołowych. Wydaje mi się, że bardzo Francja stawia na tego solistę. E, wciąż widzimy nieustannie tą promocję języka francuskiego, co wydaje mi się, że nigdy absolutnie nie zniknie z, Eurowiz- z Francji eurowizyjnej. I tak, wydaje mi się, że, że gdzieś tam poszukują, żeby w ogóle, żeby w ogóle te preselekcje były, żeby coś się o tym mówiło, ale też wydaje mi się to znaczące, że to nie są jakieś takie top nazwiska we Francji. We Francji od paru lat króluje rap. We Francji bardzo ważne jest radio. W tym radiu pojawiają się te same persony, a na Eurowizję one się, one się nie wybierają. No może poza jedną kandydatką z tego roku, ale myślę, że to jeszcze poruszymy. Aczkolwiek jest to bardzo ciekawe właśnie ten ich chaos w tych preselekcjach. Tam nie ma jakiejś takiej tradycji, którą, tak jak wspomniałam, wydaje mi się, że oni chcą trochę stworzyć na fali tych sukcesów.
Sebastian?
Co do stawki, to jest w porównaniu do poprzednich lat, myślę, że stoi na wysokim poziomie, chociaż mamy tutaj takie przypadki jak właśnie Maeva czy, czy P T Medir. Przepraszam, Kasia, kaleczę pewnie twoje uszy, <laughs> ale mamy tutaj takie kwiatki właśnie, które no nie do końca uznałbym za dobre piosenki, a, ale mamy też właśnie bardzo dobre utwory, które mogłyby osiągnąć całkiem dobre miejsce na Eurowizji. Jest właśnie Barbara Pravi, jest Andrea Matt i myślę, że, że, że to Europa by kupiła. Francja cały czas kombinuje. Myślę, że teraz będzie jeszcze bardziej przeć w, stos- w kierunku zwycięstwa na dorosłej Eurowizji po, po, po zwycięstwie na juniorze. Skądinąd przesympatycznej, przesłodkiej Walentiny. Zapraszam też przy okazji do obejrzenia wywiadu, który Kasia przeprowadziła, oglądałem. I myślę, że coraz bardziej się będą starać i w końcu im się to uda.
I z mojej strony ja zaobserwowałem dwie tendencje w tegorocznych selekcjach. Pierwsza jest taka, że mamy dużo jakby tych elementów multikulturowych, które są bardzo bliskie Francji, bo z jednej strony mamy właśnie na przykład ten duet Andrea Matt, gdzie jest pół Tunezyjczyk, pół Polak. Mamy reprezentację Korsyki, mamy reprezentację Polinezji Francuskiej i tutaj właśnie można zauważyć jakby tą, tą różnorodność w selekcjach francuskich. Natomiast z drugiej strony mam takie wrażenie i trochę chcę nawiązać do tego, co Kasia powiedziała, czyli że chcą oni zbudować tę tradycję eurowizyjną, której nie mają u siebie tak na dobrą sprawę i mam takie wrażenie, że te selekcje są jednak trochę bardziej takie ukierunkowane właśnie na tego ducha Eurowizji, niż to, co mogłoby się sprzedać we Fra- samej Francji jako takiej. I to jest trochę, mam wrażenie, coś zupełnie innego, co było w poprzednich dwóch latach, bo mam wrażenie, że w ostatnich dwóch latach, kiedy mieli preselekcję, to one były bardziej skierowane właśnie na tego widza francuskiego, chociażby z tego względu, że próbowali wygenerować jakby zainteresowanie pewnego, pewn, pewnymi kontrowersjami lub pewnymi takimi zagadnieniami społeczno-politycznymi, jeśli chodzi o zespół Madame, Madame Messier, czy w przypadku Bilala jego tożsamość. Tutaj tego nie mamy, w ogóle nie mamy jakichś kontrowersji w tym roku. Natomiast mamy jakby tę różnorodność francuską pod względem etnicznym oraz, oraz właśnie takie bardziej nacechowanie tych piosenek jakby takim duchem Eurowizji. Czy zgadzacie się ze mną, czy widzicie to trochę inaczej?
Mi się wydaje, że tak jak powiedziałeś o tej różnorodności etnicznej też, to nawiązując do mojej faworytki, wydaje mi się takiego trochę oczywistego zwycięzcy, aczkolwiek zobaczymy, to Barbara Pravi, ona reprezentuje Paryż i zdecydowanie taki establishment muzyczny, też jest autorką tekstów i kompozycji juniorowych. Ale wydaje mi się, że też tutaj kluczowy jest ten gospodarz tych preselekcji. Był to Garou, postać, która we Francji ma bardzo, i tak samo w Europie, ma bardzo długą historię, jest bardzo rozpoznawalna. Teraz zmieniono to na dwójkę prowadzących, z czego jedną z postaci jest Stéphane Bern, który jest pol- z francuskim Arturem Orzechem, komentatorem od dwa tysiące piętnastego roku chyba, znanym bardzo z swoich komicznych komentarzy, ale także bardzo znanym dziennikarzem, co ciekawe, specjalizującym się w historii, szczególnie rodzin królewskich chyba, o ile dobrze pamiętam. I wydaje mi się, że właśnie o, jeżeli chodzi o taką, taką historię eurowizyjną, to wydaje mi się, że właśnie połączenie komentatora z tymi preselekcjami tutaj jest nastawione właśnie na Eurowizję, a nie na, a nie na muzykę francuską, czyli już nie na te problemy społeczne. Może tutaj właśnie chodzi o to, żeby, żeby stworzyć coś zupełnie takiego eurowizyjnego, żeby właśnie ta Eurowizja stała się czymś większym we Francji niż do tej pory była.
Jak już jesteśmy przy Barbarze Pravi, to może warto, żebyśmy poruszyli temat tego, kto tak na dobrą sprawę ma szansę wygrać tę preselekcję. Sebastian, jak myślisz, jak skończy się, jak, kto będzie reprezentować Francję w Rotterdamie?
To znaczy tutaj przed nagraniem sprawdziłem sobie jeszcze, jak wyglądają kursy bukmacherskie. Na początku, gdy, gdy się pojawiły te kursy bukmacherskie, to tam było prawie pięćdziesiąt procent na Barbarę Pravi. Teraz przed nagraniem sprawdziłem, jest trzydzieści osiem procent, więc troszkę spadło, ale i tak to jest przepaść pomiędzy drugim i trzecim miejscem, czyli Filipin z dwunastoma procentami, Andrea Mac z dziewięcioma procentami. Ja jednak bym, ja jednak nie sądzę, że, że, tak, że aż taka duża przepaść dzieli Barbarę i, i resztę uczestników. Oczywiście Barbara jest faworytką, Myślę, że zajęłaby najlepsze miejsce spośród tych wszystkich uczestników tych preselekcji na Eurowizji. Europa lubi taki klimat. Ta piosenka jest właśnie tak, pokazuje taką francuskość, takie słowo użyję w dobrym tego słowa znaczeniu. Właśnie jakby ktoś przyszedł i powiedział do, właśnie do Barbary, napisz mi piosenkę, w której zawrzesz taką typową, klasyczną francuską piosenkę. Ona napisała, powiedziała voilà. <laughs> I, i jest, jest, jest piosenka właśnie, ale myślę, że Francja pokazała dwa lata temu, gdy Simone też zaprezentowała taką fajną balladę francuską, jednak pokazali, że, że wolą chyba iść w czymś w kierunku czegoś bardziej radiowego, w kierunku czegoś takiego bardziej, bardziej nowoczesnego. Brali wtedy Bilala, chociaż Bilal też miał wtedy duży fandom i, i w tym roku nie ma chyba aż, aż uczestnika o tak dużym fandomie, więc myślę, że tutaj Andrea Matt może jeszcze się włączyć do walki o zwycięstwo. Jest to piosenka dobra, jest to piosenka, która mogłaby polecieć w radiu i myślę, że wyróżniają się też na tle tej stawki. Ale oczywiście Barbara jest faworytem.
Kasia, zgadzasz się? Czy to będzie Barbara?
Tak mi się wydaje. Ona śpiewa taką właśnie tradycyjną piosenkę francuską, którą, która może przypominać może to, czego słuchali nasi rodzice czy dziadkowie jeszcze w latach sześćdziesiątych. To jest taka esencja francuskości, co mi się wydaje, że jest w ogóle bardzo ciekawe po, po Tomie Lebie, który stał na tej wieży Eiffla i, i prezentował właśnie swój kraj. Mi się wydaje ona dość pewną faworytką też ze względu na rozpoznawalność pewną we Francji, też na to, jakiej jakości jest to muzyka. Jest to naprawdę pewniak wokalny, tak mi się zdaje. Ciekawi mnie to, że ona z tej stawki jako jedyna jest tak naprawdę szerzej znana. Ona jest grana w radio, znana, była wiele razy wspominana przy okazji Juniora, a mimo wszystko mamy te preselekcje, tak? Ona też widać ma kontakty z, z France Telewizją, a nie została wybrana wewnętrznie. Czy będzie promowana? Nie wiem, ale zdecydowanie gdybym ja miała postawić jaki, właśnie postawić zakład u bookmacherów, to, to celowałabym w nią. Um, ale jestem w ogóle ciekawa, jak to wyjdzie w tym formacie, z tym odpadaniem, z tymi etapami, z tym jury. Zobaczymy.
Bardzo duża jest tam przepaść pomiędzy rozpoznawalnością Barbary a innych uczestników.
Tak mi się wydaje, bo Barbara nawet była w Virgin Radio, to jest takie no, największe popowe radio we Francji. Ona jest tam regularnie gościem, jest naprawdę znaną osobą, ale też mi się wydaje, tak może, może coś przegapiłam, że, na, że w tej stawce jest taką jedyną osobą z tego eurowizyjnego świata francuskiego. Nie wydaje mi się, żeby ktoś tam uczestniczył w kompozycji, czy nawet gdzieś tam się zgłaszał. To są raczej nowe twarze.
To też dodaje właśnie takiego mm, elementu świeżości tych pre, tym preselekcjom, że faktycznie to są nowe osoby z nowymi kompozytorami i na podstawie ich ewentualnego sukcesu może będą zaangażowani w kolejnych latach do preselekcji, jeśli takowe będą we Francji. Natomiast to, co wspomniał Sebastian, czyli że Wspomniałeś o tym przypadku Bilala, że został wybrany w dwa tysiące dziewiętnastym zamiast Simone. Ja spotkałem się z taką opinią, że we Francji niekoniecznie są zadowoleni z tego potencjalnego wałkowania tego wizerunku, tego, tych piosenek chanson i że zdecydowanie Francja byłaby bardziej zadowolona z prezentacji siebie na Eurowizji poprzez coś bardziej świeżego i takiego popowego, mainstreamowego niż właśnie takiego ducha francuskości. Co może ewentualnie trochę namieszać w ewentualnych głosowaniach widzów. Tak mi się wydaje.
Ale ja myślę, że, że Europa właśnie ma duży sentyment do tej, do tej takiej klasycznej Francji, do tej elegancji, do tego, do tego szyku francuskiego i, i myślę, że taka piosenka, którą ma Barbara, kupiłaby fanów w Europie i, i miałaby szansę na wysokie miejsce.
No,
Myślę, że w top dziesięć na pewno. Natomiast pozostałe piosenki nie wiem, czy są na tyle wyróżniające się, żeby osiągnąć sukces.
Dla mnie znaczące bardzo jest ta identyfikacja Francuzów z tą piosenką, bo rok temu mieliśmy mini skandal, można powiedzieć. Interweniował tam nawet minister kultury francuski w związku z wybraniem Toma Leba, w związku z językiem, w jakim śpiewał. Wydaje mi się, że identyfikowanie się ewentualnie z Barbarą byłoby takie niekontrowersyjne właśnie. Wokół Bilala w samej Francji były gigantyczne kontrowersje związane również właśnie z polityką. Jeżeli chodzi o Madame Monsieur, to oni, oni zyskali popularność zdecydowanie um, przy okazji Eurowizji i też byli takim reprezentantem, tak? Też tam Jean-Paul Gaultier szył im stroje i gdzieś tam było takie poruszenie, ale właśnie wydaje mi się, że ewentualnie taka piosenka francuska nie wzbudza, nie wzbudza kontrowersji, pokazuje charakter tego kraju, ale tak jak też wspomniałam, we Francji od lat króluje rap. Może rap nie jest eurowizyjnym gatunkiem, nie widzimy tego rapu z reguły dużo na Eurowizji, ale ja już od paru lat tak po cichu czekam, czy Francja kiedyś nie zaryzykuje w ten sposób, czy nie pójdzie właśnie w coś, z czym identyfikuje się gigantyczna część ich populacji, tak? Że nie pójdą w jakiegoś swojego idola i może ta zupełnie nowa forma na Eurowizji, czasem tam widziana, może by dokonała jakiejś rewolucji. Na razie wydaje mi się, że bardzo dobrze idzie im wybieranie piosenek juniorowych, bo one są takie typowo radiowe. A dlaczego tutaj kombinują z jakimiś takimi klasyczkami? Może chodzi o brak kontrowersji tym razem.
to jest bardzo możliwe. I tak na koniec sam, kto jest waszym osobistym faworytem? Sebastian.
Ja uwielbiam piosenkę Barbary, ale też tak za nią tuż, tuż czai się Andriamat, który też bardzo Alleluja uwielbiam. No i chyba to by było na tyle, reszta się tak nie wyróżnia.
Kasia?
No, dla mnie zdecydowanie tak samo Barbara. Jestem bardzo ciekawa, jak paru tych artystów poradzi sobie na żywo, na przykład L M K, która jest bardzo przebojową osobowością. Wydaje mi się, że to będzie taki trochę konkurs jednej osoby, ale jestem zdecydowanie ciekawa też komentarzy jury i może to mnie bardziej trochę ciekawi w tych preselekcjach, jak na przykład Amir tu się będzie zachowywał.
Może Amir znów, tak jak było to w dwa tysiące osiemnastym, znów będzie faworyzował swoją kopię, bo mamy jakby jednego uczestnika, który bardzo przypomina stylistycznie Amira, czyli wokalista o pseudonimie Casanova, jeśli dobrze, jeśli się nie mylę.
No.
Natomiast ja się tutaj z wami zgadzam i w sumie mam, mam podobne zdanie, więc nie będę przytaczać, swoi, przytaczać, przytaczać swoich faworytów. Natomiast chcę się podzielić pewną taką nieśmiałą, nieśmiałą informacją, że moim guilty pleasure jest zespół polinezyjski. Dobrze, słuchajcie, dziękuję wam bardzo za, za dzisiejszą rozmowę, a wszystkich naszych widzów zapraszam na oglądanie selekcji francuskich w sobotę oraz zapraszamy na Warsaw Calling, gdzie na pewno będzie dyskusja i będzie można dzielić się swoimi wrażeniami na żywo. Oraz pamiętajcie, śledźcie nasze kanały w mediach społecznościowych. Trzymajcie się. Pa!
A do tej pory zajadajmy się bagietkami.
<laughs>